Kochani, to się <laughs> naprawdę dzieje. Nie wiem, jakim cudem. Patrzcie, czekaj, zaloguję się na moje konto. Matko, nie ten. Ja się popłaczę. <laughs> Za nic, kur... Się popłaczę totalnie. Kochani, tak. Dostałam bana na jeden dzień. I jutro idę do szkoły, <laughs> rozumiecie to? I to jest S! Patrzcie, za co dostałem bana. Za pisanie cześć! Dla... Dlaczego? Przepraszam. Hi. No, cześć, cześć, cześć. Dziękuję. No, tu już rozumiem, że to... Ale chociaż zabrulowałem to, ale... No, no, na bank w przepisie dostałem bana na jeden dzień, dlatego że napisałem hi. <laughs> Ja, ej, no to fajnie, Roblox. Nie pozwalasz mi pisać na Robloxie cześć. I taka, i taki piękna Wielkanoc. Kocham Wielkanoc. Totalnie kocham Wielkanoc. I love you, Wielkanoc. Totalnie.